W 2010 roku obiecywał pan utworzenie nowoczesnej sali koncertowej. Gdzie ona jest? Czy jakieś kroki w tym kierunku zostały poczynione?
Przede wszystkim staram się, aby program mój wyborczy, który był w 2010 roku, był realizowany na bieżąco. Pierwsze wnioski to przede wszystkim składanie wniosków okręgowych, czyli remont ulicy Pomorskiej, budowa boiska sportowego, które są już realizowane. Oczywiście o tej sali pamiętam, będę w przyszłości składał wnioski, ale trzeba też pamiętać o realiach finansowych budżetu miasta Legnica.
Czy ta sala to jest to, co składacie jako klub radnych PO w wnioskach budżetowych, to jest to, co chcecie zrobić w ognisku, kinie, czy nie? Bo tam kino ognisko przekształcić.
Tak, planujemy też, jest taki pomysł na wniosek budżetowy na rok 2014, właśnie budowa kina Ognisko, tam sala koncertowa dla Legnickiej Orkiestry Symfonicznej. Mamy nadzieję, że w przyszłym budżecie takie środki znajdą się w budżecie miasta Legnica. No przede wszystkim staram się być w kontakcie z mieszkańcami osiedla, mojego okręgu. Cieszę się, że mój wniosek budżetowy, jakim jest remont ulicy Pomorskiej, został już praktycznie rozpoczęty. W przyszłym roku budżetowym został zgłoszony też wniosek na dokończenie remontu całej ulicy Pomorskiej. Liczę na to, że ten wniosek zostanie zrealizowany i cała ulica Pomorska w przyszłości będzie zrealizowana.